Witam Cię serdecznie na kanale Zdrojowa T V. Dziś w krótkim filmie opowiem o fenomenie Boliwii i realiach tego południowoamerykańskiego kraju. W ostatnich dniach świat obiegła wiadomość, że McDonald's wycofuje się z Boliwii, gdzie zbankrutował. I co ciekawe, było to drugie bankructwo tego koncernu w Boliwii. Pierwszy raz firma wycofała się w dwa tysiące drugim roku i po trzynastu latach podjęła próbę w dwa tysiące piętnastym roku powrotu na boliwijski rynek, który to powrót i tym razem okazał się klęską. Nagrywam ten film traktując go jako barometr. Muszę sprawdzić, jak inna wielka korporacja, właścicielka platformy, na której nadaję, odniesie się do treści prezentowanych w tym filmie. Czy jeśli chodzi o inne spojrzenie niż neoliberalne na świat, będziemy dalej cieszyć się wolnością słowa? Już za chwilę sprawdzimy. Zapraszam. Chcę, abyśmy na Boliwię spojrzeli przez pryzmat postaci symbolu tego górskiego kraju, czyli prezydenta Evo Moralesa. Juan Evo Morales Ayma pochodzi ze społeczności Indian Uru, rdzennego plemienia Uru Aymara. Również jego językiem ojczystym jest język Aymara. Od dziecka pracował na roli, był pasterzem lam. Urodził się w rodzinie, gdzie było siedmioro rodzeństwa, z którego przeżyło tylko troje. Najstarsza Ester, najmłodszy Evo i Hugo. Reszta z rodzeństwa, czyli czwórka dzieci, zmarły z głodu. Od dziecka Evo Morales pomagał w pracach rolniczych. W wieku sześciu lat wyemigrował razem z rodziną do Argentyny na zbiory trzciny cukrowej. Jak sam wspomina, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku poszedł pierwszy raz do szkoły. Morales mówi: obowiązkiem państwa argentyńskiego było chodzenie dzieci z Zafreros na zajęcia do szkoły. Nie rozumiałem hiszpańskiego, byłem zamkniętym Ajmarem i siedząc ze wszystkimi koleżankami z klasy, nie pamiętam, co mówili, bo nic nie rozumiałem. Mój ojciec był bardzo pracowity i wspierał mnie. Pracował w soboty, niedzielę i święta, bez odpoczynku. Czekałem tylko, żeby wziął pieniądze, abyśmy mogli wrócić do Boliwii. Zarobił dobre pieniądze podczas żniw, a kiedy wróciliśmy do domu, w którym się urodziłem, przenieśliśmy łóżko do spania, które kupiliśmy w Argentynie. To był luksus. Pierwsze łóżko poznaliśmy dzięki zbiorom w Argentynie. Spali tam moja mama i ojciec, a my dalej spaliśmy na podłodze. Moja siostra zawsze powtarzała: chcę to łóżko dla siebie, więc kiedy wyszła za mąż, ojciec dał je jej w posagu. Wiele rodzin w Boliwii poprawia sytuację ekonomiczną dzięki żniwom w Argentynie.
Morales wspomina: mój tata każdego ranka przed pójściem do pracy kłaniał się Pachamamie, czyli Matce Ziemi. Moja mama też ofiarowała jej czalla z alkoholem i liśćmi koki, żebyśmy dobrze żyli przez cały dzień. Tak było, moi rodzice rozmawiali z ziemią, z naturą. Evo Morales w wieku dojrzałym zajął się uprawą koki, został cocalero. Koka w Boliwii jest zwykłą rośliną użytkową, a żucie jej liści pomaga przetrwać na dużych wysokościach tego kraju, na trzech, czterech, pięciu tysiącach metrów, powoduje, że spada zapotrzebowanie organizmu na tlen i człowiek może w miarę normalnie funkcjonować w warunkach wysokogórskiego obniżonego ciśnienia. Rysuje nam się obraz ubogiego syna chłopskiej rodziny, który, jak mówi sam Evo Morales, ukończył jedynie uniwersytet życia, z czego, jak sam wielokrotnie podkreśla, jest bardzo dumny. W kraju, w którym ponad osiemdziesiąt procent ludności stanowią Indianie z rdzennych plemion, a pozostała reszta to potomkowie hiszpańskich kolonizatorów. Udało mu się odnieść ogromny sukces, początkowo na fali buntów chłopskich, a gdy wyrósł na społecznego i politycznego lidera, śmiała, ambitna polityka dzielenia się gigantycznym zyskiem z naturalnych bogactw boliwijskich, czyli choćby węglowodorów, gazu, zjednała mu rzeszę zwolenników, pozwalając sukcesem ubiegać się o prezydenturę. dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące szóstego roku Morales został konstytucyjnym prezydentem Republiki Boliwii. Już pierwszego maja dwa tysiące szóstego roku wydał dekret o ostatecznej nacjonalizacji zasobów węglowodorowych kraju, podczas gdy kontyngent wojskowy i urzędnicy z boliwijskich służb skarbowych zostali rozmieszczeni w niektórych zakładach naftowych i stacjach benzynowych, spełniając w ten sposób jedną ze złożonych obietnic wyborczych w swojej kampanii prezydenckiej. Ruchem tym przyczynił się do powstrzymania wypływu zysków z węglowodorów z Boliwii, a pieniądze te przeznaczył na programy socjalne dla najuboższych, programy edukacyjne i programy medyczne. Edukacja i programy takie jak skopiowany z kubańskiego plan alfabetyzacji, czyli walki z analfabetyzmem, pozwoliły przez pierwszą i drugą kadencję, na którą został wybrany Evo Morales, sytuację Boliwii nazywać boliwijskim cudem gospodarczym. Bezkompromisowa polityka w relacjach z międzynarodowymi koncernami oraz w prawie międzynarodowym i stosunkach zagranicznych drażniła finansjerę i duże koncerny.
Zwłaszcza w sytuacji, kiedy Boliwia obfituje w metale ziem rzadkich i pierwiastki niezbędne choćby w nowoczesnych bateriach litowo-jonowych do napędzania samochodów i urządzeń elektrycznych. I właśnie otwarcie złóż tego typu surowców było bezpośrednią przyczyną przewrotu, zamachu stanu, jaki dokonał się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Oczywiście zamach stanu poprzedziły zamachy na jego życie, jak między innymi w dwa tysiące dziewiątym roku sfabrykowane oskarżenia o korupcję, posądzenia o pedofilię, nieprzychylność środowisk kościelnych, które w Moralesie znalazły sobie wroga, oraz szeroki wachlarz oszczerstw, pomówień i manipulacji medialnych. Bliski trzeciej reelekcji w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku został jednak Evo Morales zmuszony do rezygnacji w wyniku zorganizowanego przez U S A buntu wojskowych na polecenie reżimu kierowanego przez skrajnie prawicową katolicką fundamentalistkę Jeanine Áñez, która zdobyła władzę w wyniku puczu. Boliwijski sąd wydał wtedy także nakaz aresztowania Moralesa w związku z oskarżeniami o rzekomy terroryzm, a wojsko splądrowało jego dom. W obawie o swoje życie prezydent Evo Morales musiał uciekać z kraju. Na wygnaniu początkowo mieszkał w Meksyku, gdzie uzyskał azyl polityczny, a później przebywał na stałe w Argentynie. Powrót Evo Moralesa stał się możliwy po tym, jak kierowany przez niego ruch na rzecz socjalizmu odniósł osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego roku całkowite zwycięstwo w wyborach. Nowo wybrany prezydent, prawa ręka i zastępca Moralesa, prezydent Luis Arce, ogłosił już projekty działań w celu złagodzenia szkód gospodarczych spowodowanych przez neoliberalną politykę rządzącego rok reżimu. Najbiedniejsi, których znów dopadł głód, mają otrzymywać bony żywieniowe, a rodzinne gospodarstwa rolne wsparcie pieniężne od państwa. Sfinansowane ma to zostać z nowego podatku od majątku dla firm, koncernów i najbogatszych. Ogłoszono także wszczęcie dochodzenia w sprawie rasistowskich masakr setek rdzennych Boliwijczyków, jakie miały miejsce w następstwie zamachu stanu w rok pomiędzy październikiem dwa tysiące dziewiętnastego roku a końcem roku dwudziestego. Dla mnie osobiście i dla Ciebie, widzu, dla nas Polaków, być może postać Evo Moralesa jest nieco egzotyczna, bo to przecież Boliwia, inny kontynent, inna historia, inna tradycja i kultura. Jednak jeśli rozejrzymy się wokół, to pewnego rodzaju scenariusz i sposoby rozgrywania polityki wewnętrznej małych krajów Rysują się aż zanadto wyraźnie. Spójrzmy na kandydatkę opozycji. Spójrzmy na pewnego rodzaju wytrychy, klucze do świadomości. Kobieta w średnim wieku, bo kobietę trudniej się atakuje, z kobietą trudniej się walczy. Zobaczmy kontrolowaną opozycję, zobaczmy alternatywę, jak wygląda alternatywa, jacy liderzy, jacy kandydaci są wystawiani jako kontrkandydaci dla pana Moralesa. A też zaobserwujmy, że rdzenna ludność, osiemdziesiąt ponad procent Boliwijczyków opowiada się za ich pobratymcą. Natomiast to napływowa w dużej mierze część i potomkowie hiszpańskich kolonizatorów starają się za wszelką cenę utrzymać status quo i władzę w tym południowoamerykańskim kraju, uciekając się do czynów tak haniebnych jak zamach stanu, próby zamachu na życie, mordy rasistowskie czy prześladowania. Myślę, że możemy znaleźć tu bardzo dużo analogii pomiędzy naszą polską sytuacją a sytuacją Boliwii i rdzennej boliwijskiej ludności, tak samo jak i rdzennej polskiej ludności w naszym kraju. Co bardzo krzepiące, Evo Morales powrócił do Boliwii w dzień po zaprzysiężeniu swojego zaufanego człowieka, swojej prawej ręki na fotel prezydencki w Republice Boliwii. Po zaprzysiężeniu Luisa Arce Evo Morales wrócił do kraju i pracuje razem z resztą rządu i gabinetem prezydenta nad kontynuacją reform i boliwijskich, można powiedzieć rdzennych indiańskich sposobów organizacji życia społecznego i gospodarczego. Dziękuję Ci za uwagę i pozdrawiam.
La coca no es kokaina. W McDonaldzie byłem zaraz w latach dziewięćdziesiątych, kiedy otworzył się w Polsce i to był ten pierwszy i ostatni raz. I życzyłbym sobie i wam, aby polskie plemię Lechitów wybierało spośród swoich pobratymców, jak czyni to choćby indiańska większość w Boliwii. Viva la Bolivia!